A co moja Patrycja robi teraz?
Przyniosłam jeszcze psa jedzenie, wiesz, bo zapomnieliśmy i miseczek i włożamy.
Właśnie powiedziałem, że jedziemy do Burry Port, będzie tylko relaks.
No dzisiaj tylko żeby pogoda, bo teraz czuję, że trochę zaczęło padać. Mam nadzieję, że się wypogodzi i będziemy po prostu leniuchować. Wczoraj były moje urodziny, nie za bardzo się udało leniuchować, było dużo spraw do załatwienia, więc dzisiaj sobie odbiję i dzisiaj po prostu nóżki do góry na leżaczku i będę patrzeć sobie na morze.
W deszczu.
Taki plan. Mam nadzieję, że nie będzie padało.
Nóżki w deszczu.
Nasza grzeczna dziewczynka tu sobie śpi, tak? Ale mamy brudne okna. Będziemy musieli go wyszorować. To zajechaliśmy na nasze jedno z ulubionych miejsc. Jesteśmy w Burry Port. Jest wcześnie rano 9:00. Jeszcze prawie nikogo nie ma, tylko widzę 4 busy. Tu chyba ktoś delikatnie, nielegalnie sobie spał przez noc. Także mamy fajną miejscówkę. Tak zaparkowaliśmy z widokiem na wodę. Wezmę teraz od Piotrka klucze i otworzę nam gaz. Trochę chłodno dzisiaj jest, powiem szczerze, ale miejmy nadzieję, że się wypogodzi i będzie ładnie. Zobaczymy. Zawsze jak się jedzie, to trzeba ten gaz zakręcać, czyli się pojawia zielone, że jest bezpieczne do jazdy, a teraz jak odkręcam, to jest czerwone, to przypomina po prostu o tym, że gaz jest odkręcony i żeby nie zapomnieć go zakręcić. Tu też jesteśmy blisko właśnie tego miejsca, gdzie zrzucają na przykład łódki, takie rzeczy, więc będzie mi łatwiej wejść do wody. Możemy sobie sprawdzać poziom gazu. Mamy także naklejkę taką w samochodzie przypominającą nam, tutaj jest o tym, żeby gaz zakręcić podczas jazdy dla bezpieczeństwa. Gotowa? I nasz turystyczny garnuszek na mleko.
Zaparkowaliśmy ładnie. Zauważyliśmy, że pojawił się znak Paid in Display. Kiedyś to miejsce było darmowe. Natomiast w tej chwili już trzeba płacić. Idziemy zobaczyć, ile to kosztuje. Trzeba bilet po prostu wyłożyć na przednią szybę. Trochę się wypogadza, słoneczko zaczyna świecić, więc może wyciągnę deskę, aczkolwiek zobaczcie, jakie są fale. Może na mojej desce kajakiem dam radę, zobaczymy. Zjemy śniadanie i może się wezmę za pływanie. Dobra, bilet zakupiony. Dobrze, że można płacić kartą, bo nie miałam tyle pieniędzy przy sobie, tyle drobnych, a nie ma gdzie rozmienić, bo tu nie ma żadnego sklepu. Przeczytałam również zasady użytkowania tego parkingu, więc oczywiście nocka tutaj nie wchodzi w grę, jest zakazana. Poza tym nie mogą tutaj wjeżdżać karawany, duże jakieś ciężarówki, motorhome mogą być i vany, ale muszą być w odpowiedniej odległości między sobą. No i oczywiście osobówki. Także nic ze spania. <laughs> Chociaż powiem szczerze, że dzisiaj jak przyjechaliśmy, to jeden van widać było, że spał, bo miał zaciągnięte żaluzje i dopiero później zaczął się ktoś wyłaniać z zewnątrz, także na pewno tu ktoś spał. No ludzie po prostu śpią, mimo wszystko, że są zakazy, no. Najwyżej dostaną mandat. <laughs> Takie mają niektórzy podejście. A wy też czasami ryzykujecie i zostajecie w miejscach, w których nie wolno i macie nadzieję, że nie dostaniecie mandatu? Piszcie w komentarzach, czy tak robicie, czy raczej szukacie miejsc, które są do tego wyznaczone do spania, albo śpicie na kampingach. Jestem właśnie ciekawa, jakie jest wasze zdanie na ten temat i co wy robicie, jak spędzacie nocki na objazdówkach, czy wyjazdach jakichś, czy bardziej zorganizowanych, czy bardziej spontan. Dajcie znać. Widziałeś rekina?
Tak.
<laughs> Rekin nad rekinami, nie? Przepływał koło was. Powiem wam szczerze, że pompowanie tą pompką elektryczną to jest fajna sprawa. Ostatnio jak byliśmy nad stawem, to <laughs> chyba z trzem osobom napompowaliśmy deski. Nie musieli się męczyć, byli bardzo wdzięczni. Także super sprawa, zdaje rezultat. Zobaczcie, jak to wygląda. I tak do 16 PSI. Teraz idę się przebrać. Dzisiaj jest trochę chłodno, także chyba założę sobie piankę. I będę dzisiaj w piance pływać, bo jest jednak za chłodno chyba, żeby pływać w normalnych ciuchach. Zobaczymy zaraz. Jak się naszykuję, jak mi się zrobi ciepło, to może się nie ubiorę w piankę. <laughs>
Co za pasek? Ja nie wiem, jaki pasek.
Pasek i mogę sobie deskę na ramię zarzucić. Bajer, nie? To jestem gotowa. Ruszam. Nie mam stabilizatora teraz, więc...
Full wypas.
No właśnie, wiesz co, ja zapomniałam, że ja mam ten pasek. Zobacz. I sobie mogę iść. I tutaj sobie jeszcze mogę trzymać, sekurować. O, zjeżdżam. Ale mogę tak ją zarzucić.
Mhm.
Jakie widoki. Jakie fale dzisiaj. Mam nadzieję, że się nie wywrócę. Masakra! Nie wiem, czy się dostanę na tą wodę. Ale jazda, masakra! Super! Się tak wszystko szybko działo, że nawet nie zdążyłam <laughs> założyć okularów. Nawet nie miałam czasu na to i o tym nie myślałam. Musiałam się ratować przed falami. No kurde, takiej jazdy jeszcze na desce nie miałam, naprawdę. <laughs> To niedzielę uważam za udaną. Tak można spędzać dzień. Na świeżym powietrzu, z takimi widokami i z takimi przygodami. Polecam każdemu. Papa mi się nie przestaje cieszyć, to o czymś świadczy, <laughs> że jazda była niezła. Zobaczcie na te fale.
A jak pływanie?
Zarąbiście było. To będzie po prostu odcinek dla ludzi o mocnych nerwach. Kamera była wszędzie. Góra, dół, pod wodą, niebo, ja spadająca z deski, wszystko. Więc muszą to oglądać ludzie, którzy mają mocne żołądki i są ludzie o mocnych nerwach, naprawdę. Dzisiaj na obiad urodzinowy smakołyk, to co zostało wczoraj. Ryż z różnymi rodzajami mięs z tureckiej restauracji. Podzieliłam na równo. Kuskus z ryżem i mięsko. I do tego jeszcze sałatka, nie?
I frytki.
Surówka. No te frytki wrzuciłam, zobaczymy, jak one trochę się podgrzeją tutaj. Też były razem z tym wmieszane, nie? Dobra.
Smacznego.
Dziękuję.
Smakuje bez tego, nie? <laughs>
Ale to jeszcze coś jest.
Jak się podobała sobota?
Ładna, fajna była.
Słoneczko nam w końcu wyszło.
No, fajnie było.
Sophie zmęczona.
Dobry obiadek był. Dobry obiadek był.
<laughs> Pojedli, posiedzieli, poodpoczywali i jedziemy do domu. Także do zobaczenia w kolejnych naszych podróżach. Trzymajcie się, nie zapomnijcie o łapce w górze, a ci, którzy nas jeszcze nie subskrybują, niech wcisną subskrypcję. Dzięki bardzo. Cześć. Jedziemy do Elan Valley. Tak stoimy, a z nami jest kolejna ekipa, Monika z Pawłem. No, a my mogliśmy przejść przez kładkę, nie? Pewnie? Jedną, drugą, czy nie?
No tak, ale chcieliśmy zobaczyć tamę, nie?
No. Kamerka cała mokra. Ale nieważne, jest fajnie. A o to w tym wszystkim chodzi.